Cześć, z tej strony Sofia i muszę Wam powiedzieć coś mega ważnego. W sobotę byłam na wielkim turnieju z gimnastyki i zajęłam pierwsze miejsce. Było tam ponad trzysta zawodniczek z różnych roczników. To było super, ale też i trochę stresujące dla mnie. Na początku się bałam, myślałam, że coś mi pójdzie źle, ale jak wyszłam na matę, kompletnie o wszystkim zapomniałam i skupiłam się tylko na układzie. I wiecie co? Zajęłam pierwsze miejsce. Dostałam puchar, dyplom i walizkę jako nagrody. Po występie byłam z siebie bardzo dumna i szczęśliwa, ale przedtem nie wiedziałam, jak mi poszło i myślałam, że wszystko źle. Czułam ogromny stres, ale jednak się okazało, że wszystko było ok. Napiszcie w komentarzu, czy kiedyś odczuwaliście taki stres i jak dajecie sobie radę z takim uczuciem. No a teraz muszę wracać do nauki, bo czekają na mnie trzy sprawdziany. Z historii, matematyki i polskiego. Zazwyczaj kiedy się uczę, to robię różne schematy i notatki, bo wtedy mi się lepiej zapamiętuje. Na przykład ułamki. Na środku kartki piszę ułamki, różne kreseczki i dopisuję, jak się rozwiązuje, przykład i tak dalej. A na przykład z historii piszę różne daty, tam imiona, nazwiska, bo wtedy mi się lepiej pamięta. Tak wyglądają moje schematy i to jest tylko jeden paragraf.
Tak właśnie wygląda moje uczenie. Kotka ciągle mi przeszkadza, wchodząc na stolik. Niełatwo jest połączyć treningi i naukę, ale kiedy się naprawdę chce, to to się da zrobić. Trzeba po prostu mieć cel i się nie poddawać. Jeśli wy też macie trudny tydzień, to trzymam za was kciuki. Jeśli wam się podobał ten vlog, to zostawcie łapki w górę i subskrybujcie ten kanał. No i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!